Które lektury warto opanować przed egzaminem i co ciekawe, opanować to nie znaczy przeczytać, bo w dzisiejszych czasach, w dobie streszczeń, gotowych opracowań, notatek, schematów, no i sztucznej inteligencji, to moim skromnym zdaniem czytanie lektur w momencie, gdy egzamin jest już dosłownie za rogiem, no to tak jak mówię, według mnie, dyplomatycznie mówiąc, jest to naprawdę nierozsądnym gospodarowaniem czasu. Obowiązkowych lektur jest dokładnie 19. I teraz spokojnie, zanim mózg stwierdzi, że wdrażamy procedurę o nazwie zawał serca, to powiem tylko, że nie wszystkie nas interesują, bo wywalamy przede wszystkim tak. Całego Jana Kochanowskiego, wszystkiego fraszki, flaszki, treny wywalamy. Krasickiego żonę modną, Mickiewiczów typu Reduta Ordona, Śmierć Pułkownika, Świtezianka, wszystkie sonety krymskie, Mrożka i jego artystę, Melchiora Wańkowicza, Ziele na kraterze i Tędy Owędy też wywalamy. Niektóre z nich nawet się nie pojawią, bo w 23, 24 obowiązuje inna podstawa programowa. Ale wracając. Po pierwsze, to zaufaj mi, bo nie bez przyczyny wywalamy takie jednostrzałowe gnioty. Jeszcze się nie zdarzyło, żeby takie buble odgrywały główne skrzypce na egzaminie, także do widzenia. Jeżeli nie ufasz, to twoja sprawa, życzę udanej zabawy z ich opracowywaniem, a trochę zabawy będzie. Czyli tak, zostaje nam 10 pozycji, z czego wyjątkowo na rok 2023-2024 i tak musimy wywalić Stefana Żeromskiego i jego syzyfowe prace. I tym sposobem zostaje nam 9 pozycji, które nie powiem, że ładnie wszystko opracuje, wgryzając się w każdą literkę tych, pożal się Boże, spuścizn literackich, bo bym skłamał. Jestem w stanie tylko przedstawić najważniejsze aspekty tych lektur i pokazać jedynie ich zarys, co właśnie zaraz zrobię. W opisie masz listę linków do pełnych moich opracowań, a jak jeszcze nie nagrałem danego streszczenia, to odeślę do zaufanego źródła. Tak jeszcze powiem, że kolejność omówionych lektur jest naprawdę przypadkowa, jednak zawsze nakieruję, czy warto opanować daną lekturę przed egzaminem, czy też warto ją sobie odpuścić. No jeszcze jedno, sorry, że tak przeciągam, ale jest jeszcze jedna prosta zależność. Ogólnie to im więcej znasz tych lektur, to tym lepiej dla ciebie. Nie ma czegoś takiego, że jak znam jakąś lekturę, to działa to na twoją niekorzyść. Działa tu prosta zasada, lepiej wiedzieć niż nie. Jednak w tym filmie idziemy już na pewne kompromisy, także nie przeciągam. Charles albo po polsku Karol o niebagatelnym nazwisku Dickens, Opowieść wigilijna. Jest to opowieść o Ebenezerze Scrooge'u, starym sknerze i kupcu, który zmienia swoje życie po czterech duchowych nawiedzeniach w Wigilię Bożego Narodzenia. Pierwszym duchem, który się ukazuje Scrooge'owi, jest duch zmarłego wspólnika Jakuba Marleya. Marley ostrzega go przed wiecznym potępieniem, jeżeli nie zmieni swojego postępowania. Marley zapowiada również przyjście trzech duchów, które mają na celu odmienić los Scrooge'a. Drugi duch to duch świąt przeszłych, który zabiera Scrooge'a w podróż do jego dzieciństwa i młodości. Scrooge widzi swoją samotność w szkole, swoją radość z pracy u pana Fezziwiga i swoją utratę miłości Bell z powodu chciwości. Trzeci duch to duch świąt teraźniejszych, który pokazuje Scrooge'owi obecne świętowanie Bożego Narodzenia przez innych ludzi. Scrooge obserwuje ubogą, ale szczęśliwą rodzinę swojego pracownika Boba Cratchita i jego chorego syna małego Tima. Czwarty duch to duch świąt przyszłych, pokazuje Scrooge'owi przyszłość, jeżeli nie zmieni się na lepsze. Scrooge widzi swoją własną śmierć, obojętność ludzi na jego los i żałobę rodziny Cratchitów po śmierci małego Tima.
Scrooge uświadamia sobie błąd swoich postępków i prosi o szansę na poprawę. Budzi się w swoim łóżku na Boże Narodzenie i jest pełen radości i wdzięczności. Zmienia swoje podejście do ludzi, podwyższa pensję Cratchitowi, troszczy się o małego Tima i z radością świętuje każde Boże Narodzenie. Esencja tej lektury to następujące punkty. Skąpstwo i samotność. Scrooge jest samotny, wiadomo, przez swój chciwy charakter. Przemiana i odkupienie. Duchy pomagają Scrooge'owi zmienić się na lepsze. Wartości moralne. Przypomnienie o dobroci, współczuciu, odpowiedzialności za innych. No i punkt czwarty. Wpływ czasu, przeszłość, teraźniejszość i przyszłość kształtują życie Scrooge'a. Moja subiektywna ocena tej lektury to 6 na 10. Książka ogólnie ma 50 stron, niezbyt skomplikowana fabuła, da się przeżyć, ale też nie dysponuje jakimś szerokim wachlarzem motywów pod kątem egzaminu. Mimo wszystko na plus. Aleksander Fredro, Zemsta. Zemsta to klasyczna komedia Fredry, która przedstawia absurdalny spór między dwoma sąsiadami, Cześnikiem Maciejem Raptusiewiczem i rejentem Milczkiem o mur dzielący ich zamek. Spór ten zostaje rozwiązany dzięki miłości ich dzieci Klary i Wacława, którzy postanawiają się pobrać. Wątek miłosny splata się z innymi intrygami, w które zamieszani są Podstolina, Papkin i Dyndalski. Cześnik planuje ożenić się z Podstoliną dla jej majątku, ale ona kocha Wacława. Rejent z kolei chce wydać syna Wacława za Podstolinę dla jej majątku, ale on kocha Klarę. Z kolei również Papkin kocha Klarę, ale ona go odrzuca. Cześnik wyzywa rejenta na pojedynek i próbuje zmusić Wacława do ślubu z Klarą, aby zemścić się na rejencie i Podstolinie. Jednak wszystko kończy się dobrze, gdy okazuje się, że majątek Podstoliny należy do Klary i młodzi dostają błogosławieństwo od swoich ojców, Cześnika i rejenta. Moralne przesłanie zemsty pokazuje, że upór i zatargi między ludźmi są bezsensowne i szkodliwe dla naszego życia. Lepsze jest wybaczenie i poszukiwanie porozumienia, aby uniknąć konfliktów i cieszyć się spokojem i szczęściem. A najważniejsze aspekty tej lektury według mnie to tak. Spór i pojednanie. Cześnik i rejent kłócą się o mur, ale zgadzają się na ślub swoich dzieci. Miłość i intryga. Klara i Wacław pokonują przeszkody stawiane przez Podstolinę, Papkina i swoich ojców. No i ostatnie, komizm i satyra. Fredro przedstawia zabawne sytuacje i postaci, aby wyśmiać ludzką głupotę i pychę. No i moja ocena. Według mnie 5 na 10. Książka około 90 stron, fabuła przypomina trochę... Zarazem pisane jest naprawdę paskudnym językiem. Broni się jedynie nawet użytecznymi motywami. Beznadziejna jest ekranizacja w postaci filmu, no ja zasnąłem, nie dałem rady tego obejrzeć. Jak już umiesz, to dobrze, bo przyda się, ale mimo wszystko na minus. Naprawdę toporna pozycja. Kamienie na szaniec to powieść Aleksandra Kamińskiego, która opowiada o losach trzech młodych harcerzy, którzy walczyli z okupacją niemiecką w czasie II wojny światowej. Powieść jest oparta na faktach i pokazuje bohaterstwo, przyjaźń i poświęcenie młodego pokolenia. Bohaterowie należą do 23. Warszawskiej Drużyny Harcerskiej i angażują się w działania małego sabotażu i grup szturmowych. Przyjmują następujące pseudonimy: Zośka, Tadeusz Zawadzki, Rudy, Jan Bytnar i Alek Aleksy Dawidowski. Najbardziej znaną akcją jest akcja pod Arsenałem, w której harcerze odbijają Rudego z rąk gestapo. Jednak Rudy jest ciężko ranny i umiera w kryjówce. Także Alek zostaje postrzelony w czasie akcji i umiera w szpitalu. Zośka nie może pogodzić się ze śmiercią swoich przyjaciół i pisze pamiętnik. Nie traci jednak nadziei i wiary w zwycięstwo Polski. Bierze udział w kolejnych akcjach konspiracyjnych, ale i on ginie jako jedyny w akcji pod Sieczychami.
Najważniejsze aspekty tej lektury to walka i poświęcenie. Młodzi harcerze walczyli w ruchu oporu w okupowanej Polsce, wykonując akcje małego sabotażu i dywersji. Przyjaźń i lojalność. Trzech bohaterów, Rudego, Alka i Zośki, łączyło silne braterstwo i służba. Wspierali się nawzajem w trudnych chwilach, ryzykując nawet życie. Patriotyzm oraz ideały. Młodzi ludzie kierowali się miłością do ojczyzny i pragnieniem jej niepodległości, nie poddając się strachowi i rezygnacji. Oddali życie za Polskę, stając się wzorem bohaterstwa i godności. Ocena 10 na 10. Egzaminacyjny i maturalny majstersztyk, scyzoryk i krem Nivea. Może i nie najkrótsza, ale bez przesady. 100-120 stron jakoś tak. Naprawdę znośny język, fabuła jedna z ciekawszych, nie powodująca odruchów wymiotnych podczas czytania, także na pewno na plus. Ekranizacja książki jest średnia, nawet kiepska bym powiedział, ale motywów jest od ciula i jeszcze trochę. Według mnie twoja obowiązkowa pozycja przed egzaminem, a nawet przed maturą, także zdecydowanie na plus. Adam Mickiewicz, Dziady część druga. Dziady część druga to dramat romantyczny Adama Mickiewicza, który opisuje obrzęd dziadów na litewskiej wsi. Obrzęd ten polega na przywoływaniu duchów zmarłych, które muszą odpokutować swoje grzechy w czyśćcu. Guślarz, który kieruje obrzędem, oferuje duchom modlitwę, jałmużnę i jedzenie. W czasie obrzędu pojawia się kilka duchów. Dzieci Józia i Ruzi, złego pana, pasterka Zosia i młody mężczyzna z raną na piersi. Opowiadają one swoją historię i przekazują jakąś naukę lub prośbę. Dzieci uczą się, że trzeba cierpieć na ziemi, żeby być szczęśliwym w niebie. Zły pan poucza o miłosierdziu i żałuje swojego okrucieństwa. Zosia z kolei wyznaje swoją niespełnioną miłość do młodego mężczyzny i prosi o modlitwę za niego. Natomiast młody mężczyzna jest duchem Gustawa z części trzeciej Dziadów, to akurat nie ma znaczenia. Dramat kończy się wyjściem wieśniaków z kaplicy, a guślarz nie może odwołać ostatniego ducha. Najważniejsze aspekty to tak. Obrzęd dziadów. Dramat przedstawia starosłowiański rytuał, który polega na przywoływaniu duchów zmarłych i pomaganiu im w oczyszczaniu się z grzechów. Cierpienie i zbawienie. Dramat ukazuje różne losy dusz po śmierci, niezależnie od ich czynów za życia oraz że cierpienie jest konieczne do osiągnięcia zbawienia. Moja ocena. Skromna. 6 na 10, pod żadnym pozorem tego nie czytać, tylko opracowanie wchodzi w grę. Mimo że to ma 18 stron, to język jest ciężki jak działacz ruchu body positive. Nie warto. Pod egzamin taka średnia, potencjał jest, ale bez przesady. Ekranizacja obecna, ale to połączenie wszystkich części Dziadów, więc sobie tutaj daruj. Nauka z opracowaniem będzie krótka i treściwa, dlatego mimo wszystko na plus. Adam Mickiewicz i Pan Tadeusz. Pan Tadeusz to książka, która przedstawia życie polskiej szlachty na Litwie w XIX wieku. Główny konflikt dotyczy tutaj dwóch rodzin, Sopliców i Horeszków. Spierają się oni o zamek, który należał kiedyś do stolnika Horeszki. W tle tej rywalizacji rozgrywa się romans między Tadeuszem a Zosią, którzy pochodzą z wrogich sobie rodów. Książka pokazuje także kulturę, tradycję i piękno litewskiej przyrody, a także porusza ważne kwestie polityczne i społeczne. Tadeusz wraca do domu swojego opiekuna, sędziego Soplicy, po skończeniu szkoły w Wilnie. Zastaje tam wielu gości, którzy biorą udział w procesie o zamek między sędzią a hrabią z rodu Horeszków. Tadeusz ulega urokowi Telimeny oraz zakochuje się w Zosi, ale również nie jest jedyny. Zosia ma też innego zalotnika, hrabiego.
W tym czasie ksiądz Robak namawia szlachtę do poparcia Napoleona, który zbliża się do Litwy. Podczas polowania dochodzi do kłótni między Soplicą a hrabią, a potem do ataku na Soplicowo podburzonego przez Robaka. Jednak bitwę wygrywają Rosjanie, którzy biorą do niewoli szlachtę z Dobrzyna i zajmują Soplicowo. Robak, który jest w rzeczywistości Jackiem Soplicą, razem z Maćkiem nad Maćkami oswobadzają Dobrzyńskich i pokonują Rosjan. Tadeusz i hrabia muszą uciekać i wstępują do Legionów Polskich. Po roku wracają do Soplicowa jako bohaterowie. Świętowane są zaręczyny Tadeusza i Zosi, a Jacek Soplica odzyskuje dobre imię. Pan Tadeusz to opowieść o walce między miłością, rodziną i ojczyzną, ukazującą wartości, które tworzyły polską tożsamość. Najważniejsze aspekty tej lektury to szlachta i zamek. Powieść przedstawia życie szlachty na Litwie w XIX wieku, ukazując spór o zamek między dwoma rodami, Soplicami i Horeszkami. Miłość i obyczaje. W tle konfliktu rodowego rozgrywa się romans między Tadeuszem Soplicą a Zosią Horeszkówną, którzy muszą pokonać wiele przeszkód, by być razem. Ojczyzna i patriotyzm. Powieść porusza także ważne kwestie polityczne i społeczne związane z nadzieją na odzyskanie niepodległości dzięki Napoleonowi. Ksiądz Robak okazuje się być tajnym emisariuszem i bohaterem narodowym, który organizuje powstanie. Jakby spytano Mickiewicza, ile dać motywów, to Mickiewicz by odpowiedział tak. Moja ocena to jest 8 na 10, byłoby 10 na 10, ale styl pisania jest fatalny. W końcu Mickiewicz, co nie? Ale pełna znajomość tej lektury daje taką przewagę, jaką mogłaby dać zbroja Ironmana użyta podczas I wojny światowej. Znasz tę lekturę?
Jesteś zwycięzcą.
Jeszcze Kamienie na szaniec lub Mały Książę i piszesz ten egzamin z przysłowiowym palcem w dół. Ekranizacja była dla mnie co prawda nudna, ale wypada się do niej zmusić. Książka ma 200 stron, fatalny styl pisania, dlatego tylko opracowanie wchodzi w grę, ale naprawdę warto. Zdecydowanie na plus. Antoine de Saint-Exupéry i Mały Książę. Książka opowiada o niezwykłej przygodzie pilota, który przez awarię samolotu ląduje na pustyni i spotyka Małego Księcia. Chłopiec opowiada mu o swojej międzyplanetarnej podróży, w trakcie której odwiedza 6 planet zamieszkałych przez różne postacie, takie jak król, pijak, próżny, bankier, latarnik i geograf. Każda z tych postaci symbolizuje pewne cechy ludzkiej natury. Na Ziemi Mały Książę doświadcza wielu ważnych lekcji na temat życia, takich jak odpowiedzialność, przyjaźń, uczucia i wartości. Spotyka kwiaty, które uczą go, że jego ukochana róża nie jest tak naprawdę wyjątkowa, jak sądził, oraz lisa, który prosi go o oswojenie. W wyniku tej przyjaźni Mały Książę odkrywa, że dobrze widzi się tylko sercem i najważniejsze jest niewidoczne dla oczu. Pod koniec książki Mały Książę i pilot odnajdują studnię, która symbolicznie reprezentuje wartości, o których nauczył się Mały Książę. W końcu chłopiec postanawia wrócić na swoją planetę, aby zaopiekować się swoją różą. Żmija pomaga mu w powrocie, a ukąszony Mały Książę umiera, a jego ciało znika. Historia ta uczy, że skupienie się na tym, co istotne, jest kluczowe dla osiągnięcia szczęścia, a mniej istotne jest posiadanie rzeczy materialnych czy zatracenie się w codzienności. Najważniejsze aspekty to tak: przygoda i odkrywanie. Książka opowiada o przygodzie pilota i Małego Księcia, którzy poznają różne światy i istoty, odkrywając nowe perspektywy i tajemnice życia. Miłość i przyjaźń. Pilota i Małego Księcia łączy przyjaźń oparta na wzajemnym zrozumieniu i pomocy. Mały Książę uczy się także o miłości do swojej róży i o przyjaźni z lisem.
Mądrość i wartości. Książka porusza ważne kwestie filozoficzne i duchowe, takie jak sens istnienia, odpowiedzialność za drugiego człowieka i piękno niewidzialnego dla oczu. Mały Książę przekazuje pilotowi swoją mądrość i wartości, które pomagają mu żyć lepiej. Moja ocena 10 na 10. Jest to 40 stron, co prawda bzdury jakich mało, co nie zmienia faktu, że pod egzamin jest Książę idealny. Boomerska w opór, co niesamowicie już łechta ego egzaminatora, więc zdecydowanie na plus. Ekranizacja jest, co prawda traktować z dużym dystansem, ale można obejrzeć. Wyłączając moją szyderę już totalnie na bok, to książka jest dla dzieci, więc musi być ona prosta. Według mnie egzaminacyjne must know zdecydowanie, jeszcze raz to powiem, na plus. Henryk Sienkiewicz i Quo vadis. Quo vadis to opowieść historyczna, która przedstawia życie pierwszych chrześcijan w czasach panowania cesarza Nerona w starożytnym Rzymie. Sienkiewicz ukazuje w niej dokładny obraz życia w ówczesnym Rzymie wraz z ubiorami, domami, ulicami i hierarchią społeczną. W centrum fabuły znajduje się historia miłosna dwóch bohaterów: Winicjusza, młodego rzymskiego żołnierza, i Ligii, pięknej branki wojennej wychowanej jako córka w domu Plaucjuszów. Ich miłość staje się wyzwaniem z powodu różnic religijnych. Ligia jest chrześcijanką, a Winicjusz poganinem. Prześladowania chrześcijan prowadzone przez Nerona stanowią ważne tło dla ich miłosnych perypetii. Winicjusz przechodzi przemianę duchową pod wpływem miłości do Ligii i dobroci chrześcijan, którzy troskliwie się nim opiekują, gdy zostaje ranny. Ostatecznie przyjmuje chrzest z rąk apostoła Piotra. Tymczasem Neron oskarża chrześcijan o podpalenie Rzymu, by zobaczyć prawdziwy pożar i skomponować utwór porównywalny z Iliadą Homera. W wyniku tego chrześcijanie zostają poddani okrutnym torturom na arenie, gdzie męczennicy są rozszarpywani przez dzikie zwierzęta i uczestniczą w scenach zaczerpniętych z mitologii. Pod koniec powieści Ligia zostaje uwięziona i musi stawić czoła wyzwaniu na arenie, gdzie jej życie zależy od potężnego sługi Ursusa. W emocjonującym finale Ursusowi udaje się uratować Ligię, a zakochani znajdują schronienie u rzymskiego ludu, który staje w ich obronie. Neron ginie w samotności, przekonany, że świat traci wielkiego artystę. Najważniejsze aspekty to kolejno miłość i wiara. Powieść opowiada o miłości Winicjusza i Ligii, która musi pokonać przeszkody religijne i społeczne. Winicjusz przechodzi z poganina na chrześcijanina pod wpływem miłości do Ligii. Prześladowanie i męczeństwo. Powieść ukazuje cierpienia i śmierć chrześcijan, którzy byli oskarżeni o podpalenie Rzymu i torturowani na arenie przez Nerona. Powieść pokazuje także heroizm i nadzieję chrześcijan, którzy nie wyrzekli się swojej wiary i umierali z pogodą ducha. Upadek i zagłada. Powieść przedstawia obraz zepsutego i okrutnego Rzymu zapanowania Nerona, który popada w szaleństwo i megalomanię. Powieść zapowiada także koniec Imperium Rzymskiego i zwycięstwo chrześcijaństwa nad pogaństwem. Od razu mówię, że paskudna kolumbryna licząca prawie 300 stron, do której mam naprawdę bardzo ambiwalentny stosunek. Z jednej strony kolejna kopalnia motywów, z drugiej strony no nie da się jej przeczytać. Sorry, podziwiam tego, kto to przeczytał, ten kawał cegły, ale dla mnie to jest dyskwalifikacja już po pierwszych stronach. Sorry, ale jak na trzeciej stronie mam już 30 przypisów i muszę kolejno czytać, a następnie odwoływać się do jakiegoś przypisu, to dla mnie to jest chore. Dla mnie to jest niepojęte, jak w ogóle ta książka jest dopuszczona, żeby ją czytać w ósmej klasie. Dla mnie to jest naprawdę tragedia. Naprawdę nie wiem, jak mam to ocenić. Całe szczęście istnieją opowiadania, istnieje ekranizacja. Daję 7 na 10, ale tylko dlatego, bo mamy tu naprawdę w opór uniwersalnych motywów i podobnie tutaj jak z Tadeuszem, umiesz Quo vadis, to działa to zdecydowanie na twoją korzyść.
Henryk Sienkiewicz, Latarnik. Latarnik to nowela, która przedstawia losy Skawińskiego, starszego i zmęczonego życiem Polaka, który po powstaniu listopadowym musiał uciekać z ojczyzny i walczyć o wolność na różnych frontach. Nie mogąc znaleźć swojego miejsca na świecie, postanawia objąć posadę latarnika w Aspinwall, albo Aspinwall, jakby przeczytał przeciętny Polak. Tam cieszy się spokojem i samotnością, sumiennie wykonując swoje obowiązki i wspominając przeszłość. Jego życie zmienia się, gdy otrzymuje paczkę z książkami, w której jest Pan Tadeusz Adama Mickiewicza. Lektura tego dzieła budzi w nim silne poczucie patriotyczne i tęsknotę za Polską. Zapomina o zapaleniu latarni, co prowadzi do katastrofy morskiej i jego zwolnienia. Skawiński musi opuścić swoją wyspę i kontynuować tułaczkę, ale zabiera ze sobą książkę Mickiewicza, która jest dla niego symbolem ojczyzny. Nowela Sienkiewicza ma wymowę patriotyczną i dydaktyczną. Pokazuje, jak ważna jest pamięć o własnym kraju i kulturze dla człowieka, który stracił wszystko. Najważniejsze aspekty tej książki to tak. Emigracja i tęsknota. Nowela opowiada o losach Skawińskiego, emigranta, który musiał opuścić ojczyznę po powstaniu listopadowym. Nowela pokazuje samotność i tęsknotę Polaka, która odżywa dzięki lekturze Pana Tadeusza. Patriotyzm i wierność. Nowela ukazuje postawę patriotyczną Skawińskiego, który nie zapomniał o swoim kraju i kulturze mimo wielu lat tułaczki. Nowela podkreśla także rolę literatury narodowej jako źródła duchowego wsparcia i poczucia tożsamości narodowej. Praca i obowiązki. Nowela przedstawia pracę latarnika jako trudną i wymagającą, a także jako źródło spokoju i godności. Utwór pokazuje także konsekwencje zaniedbywania obowiązku przez Skawińskiego, który zapomina o zapaleniu latarni i powoduje katastrofę morską. Co do mojej oceny, 6 na 10. Może i ta książka nie ma za dużo ciekawych motywów, ale broni się tym, że nie ma nawet 10 stron, także daje to dobry stosunek do tego, ile wnosi do poświęconego naszego czasu na jej opracowanie. Co prawda jest ekranizacja, ale skoro lektura ma 9 stron, to czy warto to oglądać? Lepiej już obejrzeć jakieś streszczenie na YouTubie. Nieważne, mimo wszystko lektura na plus za te 9 stron. Balladyna Juliusza Słowackiego. Balladyna to dramat opowiadający o losach dwóch sióstr, Aliny i Balladyny. Żyją one w ubóstwie wraz z matką w skromnej chacie nad jeziorem Gopło. Pewnego dnia do ich domu przybywa książę Kirkor, który szuka żony. Wdowa proponuje malinowy konkurs. Która z córek przyniesie pierwsza dzban malin, ta zostanie jego wybranką. Balladyna pragnąca bogactwa i władzy zabija swoją siostrę i poślubia Kirkora. Zabiera ze sobą matkę na zamek, ale wstydzi się jej i ukrywa ją przed ludźmi. Podaje się za osobę z królewskiego rodu i zdradza męża z rycerzem von Kostrynem. Razem z nim kieruje spisek na życie Kirkora oraz zabija go trucizną. Potem pozbywa się także von Kostryna i zasiada na tronie jako królowa. Jednak jej zbrodnie nie pozostają bez kary. Podczas sądu nad swoimi poddanymi wydaje 3 wyroki śmierci na siebie za śmierć von Kostryna, za śmierć Aliny i za zniewagę matki. Po ostatnim wyroku zostaje trafiona piorunem i ginie. Dramat pokazuje, że zło nie popłaca i że warto być dobrym i uczciwym człowiekiem. Zło i kara. Dramat opowiada o zbrodniach Balladyny, która zabija swoją siostrę, męża i kochanka, aby zdobyć bogactwo i władzę. Dramat pokazuje, że zło nie popłaca i że sprawiedliwość zawsze się dopełnia. Balladyna zostaje ukarana za swoje czyny piorunem i śmiercią. Miłość i poświęcenie. Dramat ukazuje także postawy miłości i poświęcenia, które są przeciwieństwem zachowania Balladyny.
Alina kocha swoją siostrę i nie chce jej skrzywdzić. Kirkor kocha Balladynę i chce oddać koronę prawowitemu królowi. Grabiec kocha Goplanę i chce jej pomóc. Wszyscy oni ponoszą ofiarę ze względu na swoje uczucia. Moja skromna ocena to 7 na 10. I teraz dlaczego? Według mnie jest to lektura inna, ze względu na postać samej Balladyny. Jest to idealna postać, którą można przedstawić jako osobę, z której absolutnie nie warto czerpać wzorców do naśladowania, no właśnie z jakiego względu? No ze względu na jej negatywne cechy charakteru. Język lektury może naprawdę nie jest jakiś super, ale fabuła jest prosta. Do tego znajdziemy nawet film, nowy dosyć, bo z 2020. Nie oglądałem co prawda, ale jest. Lektura według mnie na plus. A teraz co do pozostałych pozycji, które pominąłem na początku odcinka. Są one na tyle krótkie, że jak je znasz, no to spoko, może ci się przyda, ale jak ich nie ogarniesz do egzaminu, to też spokojnie, nic ci się nie stanie. No i teraz najważniejsze, czyli jak skutecznie uczyć się lektur albo jak je powtarzać i jak to robiłem ja. Gdy już obudziłem się tydzień przed maturą i miałem tak samo rękę w nocniku jak ty, no to robiłem mniej więcej tak. Przygotuj sobie przede wszystkim streszczenia lektur z bryka. Jak jest to ekranizacja lektury. Z legalnych źródeł to zadychę masz przykładowo legalnie takiego Małego Księcia, także raczej to fortuna nie jest. A niektóre filmy naprawdę dają sporo. Co dalej? Opracowania na YouTubie, żeby jakkolwiek dało się przemielić ten zatwardziały literacki stolec naszych tęgich polonistycznych głów, to dobre, zarazem zabawne opracowanie, przy którym nie zaśniesz, będzie jak najbardziej mile widziane. Polecam oczywiście siebie, playlista od streszczeń lektur w opisie i jeszcze polecam Mietczyńskiego, mały ukłon z mojej strony, bo to on właśnie mi ratował dupsko przed maturą. Dalej no to plany wydarzeń, motywy, notatki, schematy, być może mapy myśli pod kątem egzaminu. Jak masz urok osobisty, to wydębisz to od koleżanki, a jak nie masz uroku albo koleżanki, to odbierz sobie za darmo moją kartę lektur albo w wersji rozszerzonej mój kurs. Co zadziała najlepiej? No się głupio pytam. Oczywiście, że kurs, ale nie no, bez przesady. Najlepiej sprawdzi się miks tego wszystkiego. Opracowania na YouTubie są zjadliwe, ale nie mają tyle treści co streszczenia. Z kolei streszczenie nie kładzie nacisku na aspekt egzaminacyjny, a kurs już tak, chociaż jest płatny. Shortsy i TikToki z lektur są fajne, fajnie przypominają kluczowe wątki, ale nie ma tam za grosz treści i jak w ogóle nie umiesz lektury, to nie ma sensu, żeby w ogóle poświęcać na to czas. Także jak to mawia Mateusz Morawiecki, nic nie jest bez wad, nic nie jest idealne, wszystko ma swoje plusy i minusy, ale zebrane to wszystko razem genialnie się uzupełnia i daje wybitne rezultaty, na pewno lepsze niż zwykłe czytanie lektur.
Prawda.
Co prawda wymaga to czasu, którego patrząc na statystyki i prognozy to jest mało, ale niezależnie kiedy to oglądasz, dosyć wymówek. Po prawej stronie masz playlistę z dokładnymi opracowaniami lektur, po lewej stronie rozprawka, żebyś wiedział, jak przekuć te lektury na punkty. Zmotywuj się i kliknij, słyszymy się zaraz.